No siema. Tak jak mówiłem, będę instalował dzisiaj taką grzałeczkę na, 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 na przewody wody. No z racji tego, że mam zimą minus trzydzieści, no to bywa, że to się może przydać. Wchodzi to dokładnie tutaj. O, tutaj zrobiłem ciach, założyłem sobie już zaciski i, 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 i no i co, będziemy cieli to wszystko. Spuścimy nadmiar wody, który tutaj jeszcze został. Nie wiem, zobaczymy, czy będziemy wycinali. Proste cięcie, wsuniemy sobie tą grzałeczkę. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. I co, mamy koryto, mamy to. Dobrze widać? Dobrze widać. Stój tutaj, o. Żyga! No leć, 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 leć. Kurwa, mistrzowie druciarstwa. Obcieka sobie, obcieka. Mam nadzieję, że cała nie zejdzie. Dobra. Tak to założymy. Warto byłoby opaskę założyć najpierw. Ale byłby ja, jakby byłaby zła średnica. No jest, siedzi. Kup. <laughs> Co wam powiem, no nie jest łatwo to zrobić z ziemi. Najlepiej mieć podnośniczek, zrzucić całą wodę e, e, z układu i, i, i sobie po prostu to na eleganckości zrobić. E, bo tak, to jest po prostu rzeźba. No ale siedzi, zobaczymy, jak to będzie działało. Czekamy w takim razie na, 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 na grube, na grube mrozy.